Chodź ze mną. Arr. To mój pokój. Podoba ci się? Mam dużo zabawek w koszyku.
O, tu jesteście.
Peppo, zabieramy ciebie i twojego znajomego do Zamku Wichrów.
W Zamku Wichrów jest bardzo wysoka wieża. Zobaczymy z niej całe miasto.
Hurra!
Dinozaur! Nie, George, obawiam się, że tam nie ma dinozaurów. Dinozaur! Możesz zabrać pana dinozaura ze sobą. Dinozaur!
Dobrze. Poczekajcie na nas w samochodzie, a my się przyszykujemy.
Tak, tato! Już idziemy! Chodźmy! Tata zawiezie nas do Zamku Wichrów. Zamek Wichrów!
Razem z Peppą i jej rodziną przyjechaliście do Zamku Wichrów.
Wow! Nigdy nie widziałam tak ogromnego zamku.
O, wejdźmy do środka. Z góry jest wspaniały widok. Zobaczysz.
Patrzenie przez teleskop sprawia, że wszystko wydaje się bliższe. Rozejrzyjmy się po okolicy.
Poznajesz? To nasz dom.
O tak, tato! Widzę stąd okno mojego pokoju. Ziemniaczane miasteczko. Możemy tam pojechać?
Oczywiście, ale nie teraz. Dziś cieszmy się zamkiem wichrów.
Rozejrzyjmy się po okolicy. Przedszkole! Jeszcze nikogo tu nie ma. To nie czas na przedszkole.
To śnieżna góra. Widok jest fantastyczny.
Tam na górze musi być zimno.
Znaleźliśmy muzeum! Uwielbiam je!
Dinozaur!
Spójrz, spójrz! Widzę panią królik w balonie.
Pewnie czeka, aby zabrać kogoś na śnieżną górę. O, dziś jest idealny dzień, żeby pójść na plażę.
To chyba dom babci i dziadka. Patrz! Stoją przed domem. Myślisz, że nas widzą?
<laughs> Nie sądzę, Peppo. Jesteśmy bardzo daleko od nich.
Mamo! Tato! Czy możemy niedługo wrócić do zamku wichrów?
Oczywiście, Peppo.
Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba.
Zamek Wichrów jest super. Patrząc przez teleskop, można zobaczyć wiele miejsc, nawet tych bardzo oddalonych.
Dom Peppy. Powrót do domu. <laughs>
O, tu jesteście.
Peppo, zabieramy ciebie i twojego znajomego do Zamku Wichrów.
W Zamku Wichrów jest bardzo wysoka wieża. Zobaczymy z niej całe miasto.
Hurra!
Dinozaur! Nie, George, obawiam się, że tam nie ma dinozaurów. Dinozaur! Możesz zabrać pana dinozaura ze sobą. Dinozaur!
Dobrze. Poczekajcie na nas w samochodzie, a my się przyszykujemy.
Tak, tato! Już idziemy! Chodźmy! Tata zawiezie nas do Zamku Wichrów. Zamek Wichrów!
Razem z Peppą i jej rodziną przyjechaliście do Zamku Wichrów.
Wow! Nigdy nie widziałam tak ogromnego zamku.
O, wejdźmy do środka. Z góry jest wspaniały widok. Zobaczysz.
Patrzenie przez teleskop sprawia, że wszystko wydaje się bliższe. Rozejrzyjmy się po okolicy.
Poznajesz? To nasz dom.
O tak, tato! Widzę stąd okno mojego pokoju. Ziemniaczane miasteczko. Możemy tam pojechać?
Oczywiście, ale nie teraz. Dziś cieszmy się Zamkiem Wichrów.
Przedszkole! Jeszcze nikogo tu nie ma. To nie czas na przedszkole.
To śnieżna góra. Widok jest fantastyczny.
Tam na górze musi być zimno.
Znaleźliśmy muzeum. Uwielbiam je.
Dinozaur!
Spójrz, spójrz! Widzę panią królik w balonie.
Pewnie czeka, aby zabrać kogoś na śnieżną górę. O, dziś jest idealny dzień, żeby pójść na plażę.
To chyba dom babci i dziadka. Patrz, stoją przed domem. Myślisz, że nas widzą?
<laughs> Nie sądzę, Peppo. Jesteśmy bardzo daleko od nich.
Mamo, tato, czy możemy niedługo wrócić do zamku wichrów?
Oczywiście, Peppo.
Cieszę się, że teleskop dostarczył wam tyle radości. Wiedziałam, że wam się spodoba.
Zamek Wichrów jest super. Patrząc